Scania Polska zaprosiła branżowych dziennikarzy w okolice Trójmiasta, aby w jednej z tamtejszych żwirowni dać im sposobność sprawdzenia możliwości aut. Była to jedna z prezentacji w ramach cyklu Test Tour 2015, na który w 12 lokalizacjach w całym kraju zaproszono łącznie około 1000 obecnych bądź potencjalnych użytkowników szwedzkich ciężarówek.
Pokazujemy tutaj pełną gamę naszych pojazdów budowlanych. Wywrotki tylnosypowe, wywrotki trójstronne, pełną gamę silników z mocnym zaznaczeniem, z dużym akcentem na silnik 410 koni i 450 koni. Są to proste rozwiązania konstrukcyjne spełniające normę Euro 6 z wykorzystaniem rozwiązania technicznego SCR.
W sumie do dyspozycji było 12 samochodów w różnych konfiguracjach napędu. Ciągnik 4x4, wywrotki 6x4, 6x6 i 8x6 oraz betonomieszarka 8x4 reprezentowały linię modeli typowo budowlanych i od nich właśnie zaczniemy. Na pierwszy ogień pójdzie ciągnik.
Specjalnie wybrałem najtrudniejszy moim zdaniem pojazd do testów, czyli ciągnik 4x4 z naczepą taką pełnowymiarową, z tak zwaną wanną. Najtrudniejszy w operowaniu, najbardziej obciążony ładunkiem, także mogę się przekonać, co daje właśnie ten napęd 4x4, porządny silnik i bardzo mi się to podobało, ta Scania w tej wersji.
Z oczywistych względów zestaw nie wjeżdżał tam, gdzie mogły popisywać się swoimi możliwościami wywrotki. Cechy konstrukcyjne trzyosiowego podwozia z napędem wszystkich kół i odpowiednio ukształtowaną charakterystyką silnika sprawiały, że G410 wjeżdżała dosłownie wszędzie.
Pojazd wyposażony jest w silnik 13-litrowy 410-konny, ale moment obrotowy mamy w zakresie od 1000 do 1300, 2150 Nm. Pozwala nam to pokonywać z ładunkiem bardzo trudne tereny, ponieważ możemy poprzez reduktor zmniejszyć przełożenie i wtedy na niższych biegach, nawet na niskich obrotach, czyli właśnie jeżdżąc momentem obrotowym w terenie, mobilnie pokonujemy wszystkie trudności.
Jest to zupełnie, zupełnie inna jazda niż po drogach utwardzonych. Samochody mimo podobieństw konstrukcyjnych silników, skrzyń biegów zachowują się zupełnie inaczej.
Do wspólnych podzespołów należą przekładnie, ale w wersjach budowlanych skrzynie zautomatyzowane mają dodatkowe oprogramowanie.
Część pojazdów również tutaj warto podkreślić, wyposażonych jest w system zmiany biegów OptiCruise, który posiada specjalny tryb do jazdy w terenie, tryb offroadowy, który zapewnia dobrą trakcję w zmiennych warunkach.
Na podwoziach Scanii dało się zauważyć zabudowy pochodzące z kilku polskich firm, np. Elbo, Skibicki i KH Kiper, który na podwoziu 8x6 posadowił tylno-zsypową wywrotkę halfpipe.
To, co charakteryzuje naszą zabudowę, to tak zwany omega shape. Środek ciężkości całego pojazdu jest obniżony ze względu na konstrukcję burt bocznych i podłogi. Ta wywrotka posiada pochyloną ścianę przednią oraz zastosowany nowoczesny system hydrauliki firmy Hyva.
Poza wywrotkami Scania podstawiła do jazd testowych kilka innych ciekawych samochodów.
Prezentujemy pojazdy 6x4 do przewozu drewna stosowego, prezentujemy również hakowce, prezentujemy pojazd taki specjalny dla energetyki 4x4 ze skrzynią i żurawiem.
Ta właśnie, dedykowana służbom energetycznym ciężarówka udowodniła, że określenie jej pseudołazem wcale nie jest przesadą. Zwarte gabaryty Scanii P360 i 18 ton DMC rozłożone na dwie napędzane osie z pojedynczym ogumieniem z tyłu pozwalały na bardzo wiele. A kiedy już przytrafiło się małe nieszczęście i auto osiadło w miękkim gruncie, wydobyło się o własnych siłach dzięki wyciągarce. Przy okazji test touru warto przypomnieć, że w ubiegłym roku podwozia do zabudowy Scanii zdobyły ponad 22% rynku w Polsce, pozostawiając całą konkurencję z tyłu. Producent chce utrzymać fotel lidera, zatem przypomniał o sobie ogólnopolską prezentacją, która jednak miała także inny podtekst.
150 miliardów, które czeka na inwestycje, plus na modernizację tego, co zbudowano, to jest kawałek tortu, z którego każdy będzie chciał uszknąć i Scania bardzo dobrze się przygotowała.
Tak wielka kwota zasili naszą gospodarkę po raz ostatni i niewybaczalnym błędem byłoby nie stanąć do walki o jakąś jej cząstkę. Jak widać, Scania tej gafy nie popełni.